Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj po raz kolejny Draft to Glory, seria, która mknie niczym żadna inna w tym sezonie. E, a dzisiaj wybieram sam draft i są shapeshifterzy, więc liczę na to, że w końcu przetestuję sobie takiego shapeshiftera, tym bardziej, że jak wiemy, mamy kolejny żeton draftu. Ja już wchodzę dalej, no i próbuję tutaj zrobić coś ciekawego. Zobaczmy, co my tu mamy. cztery dwa trzy jeden szeroko, cztery pięć jeden, cztery pięć jeden, nie, cztery dwa trzy jeden, cztery dwa trzy jeden, stary dobry cztery dwa trzy jeden, który nigdy nie zawodzi, ale zawodzą te wybory. Co to ma być? E, czekajcie, jak wybiorę Messiego, to on będzie na ławce. Jak wybiorę Sissoko, on będzie na C D M-ie. Dobra, weźmy tego Sissoko, ale, ale wybory pierwsze, powiem wam, czy, czy, czy halo, jest czerwiec. Co tu się dzieje? Halo? O, i o ty, no i o tym mówimy. Jest Shapeshifter Van Persie i piękna sprawa, chętnie sobie go przetestuję. Czy do niego ktoś ciekawy dołączy? E, może jakoś tam super ciekawy nie, ale niech będzie urodzinowy Müller. W ogóle ten Van Persie ma cztery na pięć, ale te podania, to wszystko, ta lewa noga może być tu ciekawie, a do niego dołączy Alvarez Shapeshifter. No bierzemy tych Shapeshifterów, bo te statystyki są przekozackie. Na C D M-ie za to dołączy do nas, mamy N'Golo N'Golo, mamy André. Eee, no niech będzie ten André, jeszcze z cieniem nie jest tak źle. Na środku obrony jest potężny Chris Smalling i weźmy go. Co prawda każdy u nas jest z innej parafii ten zawodnik na razie, ale, ale niech będzie. A Gomezik też i na razie jest nieźle. Prawa obrona, Matty Cash, Hakimi, szkoda, że taki Hakimi, ale nawet taki Hakimi jest dobry. Lewa obrona. Tutaj mamy uu, ten Theo Hernandez. Ja go mam, jeszcze w ogóle go nie testowałem, ja go czerwonego sobie trafiłem, ale jeszcze go nie testowałem. I Ramsdale. No dobra, jakby wygląda to na razie nieźle, dziewięćdziesiąt jeden overall, bez szału. Potrzeba nam na pewno nowego napastnika. Tutaj to nie, ale tutaj właśnie poleci napastnik. Czy będzie dobry? Jest Tadic, ale Tadic to tylko na zmiany. No to zobaczmy dalej. Czy jakiegoś ofensywnego... Uuu, Jota, taki Jota jest dziewięćdziesiąt pięć overall, dziewięćdziesiąt dziewięć pace, dziewięćdziesiąt osiem dribbling. Ulala, nie wiedziałem, że jest taka karta, kurde. On wygląda co najmniej dobrze. E, do tego niech będzie ten Firmino. Um, jeszcze ten prawy obrona by się coś zmieniło, jeszcze by się poszukało coś, ale no mamy Jamesa, niech będzie, wolę Jamesa bez zgrania, zresztą to zgranie teraz to, to, to tak naprawdę kpina jest moim zdaniem i nie jest istotne. Zakaria będzie lepszy tutaj, mi się, mi się wydaje, więc dajmy tego Zakarię, ale jeszcze S P O bym zmienił, nie? Jeszcze S P O bym dał innego, chociaż na razie Candreva. Ten draft no, ma dwóch shapeshifterów, ale nie są oni najlepsi. Akpom. Czy Akpom będzie lepszy od Müllera? No wydaje mi się, że, że tak, więc dajmy tego Akpoma, niech on tutaj śmiga. Czy jeszcze coś ofensywnego nam się trafi?
Kaleno, jakie ma foto w ogóle. Piękna sprawa. K D B niech będzie. No i teraz jeszcze środek obrony, czy tutaj jakiś upgrade? Capdevila na lewą obronę? No nie, nie będzie lepszy od, od Hernandeza. No tutaj słabo, więc no powiem wam, szału nie ma. Wiadomo czego nam nie urwało, ale jakby okej, no zagramy sobie takim składem i tak myślę, że na tym poziomie gry, jeżeli nas nie wywali z gry, to, to będzie spoko. Dobra, dajmy zgranie Zakari. Um, no i co? Jedziemy z tematem. Myślę, że nie ma co przedłużać. Już sto wygranych w tej, w tej serii dawno za nami, a my teraz tylko dajmy... Nie, tutaj nic, tutaj nic, tylko e, bezpośrednie podanie trochę wyżej. I chciałem powiedzieć, jedziemy z tematem, ale ja muszę cofnąć. Co ja zapomniałem, że ja w ogóle, kogo ja tu mam na napadzie? Ja już wolę trzy zgrania mniej mieć i tego Jotę, który ma pięć skill movesów, dziewięćdziesiąt dziewięć pace'a, e, no dziewięćdziesiąt strzałów, dziewięćdziesiąt dwa, no piękna sprawa. Dobra, grajmy teraz. E, od razu znaleźliśmy przeciwnika e, e, i od razu wchodzimy do meczu. Zobaczmy, kogo spotkamy w pierwszej rundzie. Full send, czyli, czyli no taki bardziej termin F, F, F jeden. Lafont, jest Hierro, Shapeshifter, de Eusebio del Piero, Rooney. No sypnęło, sypnęło i ten, ten Tots, taki, taki ten lepszy Tots Bellingham. Ciekawie, u, proszę, jakie tutaj triki od razu pan e, robi. No to zobaczmy, czy jest taki dobry. Hernandez pięknie przejął i teraz konterka. Co zrobi Theo? Podanie. Alvarez. Alvarez faulowany nie był. Hierro dobrze wyczyścił. Okej. Van Persie! O, myślałem, że z lewej nogi to uderzy dobrze. E, niestety nie siadło. No dobra, to zobaczmy, czy coś takiego siądzie. Jak to ja lubię sobie tak zagrać, ale no Lafont obronił. Słaby to był strzał. Del Piero. Aha. Czy mój bramkarz nie trafił ręką w piłkę? Miałem wrażenie takie. Chciałbym zobaczyć powtórkę tej akcji. E, no nie zobaczymy. Mam wrażenie, że ta ręka przeszła mu przez piłkę albo coś takiego. No zobaczymy sobie w powtórce. Tak czy inaczej przegrywamy jeden do zera. Czy to będzie dwa? To będzie dwa do zera. Powiem wam tak, ten odcinek może się skończyć na tym, że będziemy robili S B C z tych zawodników, których już tam mamy dużo, bo e, no, o tym mówiliście, o tym pisaliście. E, możecie pisać pod tym odcinkiem pomysły na, na następny e, odcinek e, już challenge'owy, bo tak jak przypominam, ten, niektóre odcinki są challenge'owe, niektóre są takie, że wybieram ja pierwszy, znaczy ja sam, nie pierwszy, a ten odcinek jest taki, że możemy doznać porażki w pierwszej rundzie, chociaż już nie raz w tej serii przegrywaliśmy dwoma bramkami, po czym wracaliśmy do meczu i może tak będzie tym razem, oczywiście nie, bo blok.
Tak. Oj. O! <laughs> Ja chciałem siedem razy strzelić w tej akcji. Naprawdę za każdym razem mocno próbowałem. Po czym nie wiem, co się wydarzyło, ale po prostu e, no to, to, ten Akpom przechodził kolejnych, kolejnych, kolejnych i mamy dwa do jednego. Hit. O, przegrywamy trzy do jednego. No, no nie, nie wiem, ta, ta obrona chyba nie jest najlepsza na tym etapie gry, zwłaszcza ten Gomez osiemdziesiąt cztery overalla, ale ważne, że przeciwnik umie tą cieszynkę. To jest bardzo istotne. Van Persie! <laughs> Co się dzieje z tymi bramkarzami w tej grze? Ja nie rozumiem tego. Strzelamy bramkę na dwa do trzech, więc cały czas ten mecz jest jakby... W grze jesteśmy w tym meczu, ale to, co się dzieje z tymi bramkarzami, z tymi akcjami, ja nie rozumiem. Ale chyba nie muszę rozumieć, bo to jest FIFA, więc co tu trzeba rozumieć? Mamy bramkę! trzy do trzech! E, zamknąłem się, bo musiałem pomyśleć w tym polu karnym, ale wyrównaliśmy jakimś cudem. Wyrównanie. Co za mecz w ogóle? Co za chory mecz. Van Persie jak się rozpędził, jaki dzik, co tu się dzieje? Van Persie, ale obronił Lafont, ale to było dobre. Będzie brama? Tak jest! Prowadzenie dopiero w sześćdziesiątej czwartej minucie po naszej stronie, ale udało się. E, Jota strzela. cztery do trzech prowadzenie. Pewnie będą jakieś zmiany u przeciwnika. Czy mamy kogoś na zmianę? No mamy jakiegoś Kevinka możemy wpuścić. Tadicia, ten Van Persie trochę zmęczony. Na defensywnego to nie mamy za bardzo. Moglibyśmy Capdevila nawet defensywnego w sumie za Zakarię. I tak też zrobimy. Van Persie pięć do trzech. Jakby ten mecz wydawał się na początku dużo, dużo cięższy niż aktualnie to wygląda, niż to, że prowadzimy, to, że łatwo wyprowadzamy akcję. Tak jakby na początku ten przeciwnik dobrze bronił, a później po prostu przestał i, i grał słabiej, albo oddał pada siostrze. Lekki faul, nic się nie stało, sędzia przesadza, Gomez z żółtą kartką, osiemdziesiąta piąta minuta, wygrywamy dwoma bramkami, no. Mam nadzieję, że szybko nie stracimy bramki, żeby O właśnie, żeby tutaj się nic nie wylało i, i raczej powinniśmy awansować do kolejnej rundy, chociaż myślałem, że już będzie inaczej po początku tego spotkania, ale jak widzicie, nie ma co się poddawać Fifie, później coś się nagle wydarzy i, i, i FIFA wam pomoże. No tutaj to zepsułem to totalnie, to, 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 to. Mam nadzieję, że mi gra nie ukarze za to. Nie, jak widzicie, gra nie karze za tak złe zagrania, tylko nagradza. E, no właśnie, ten strzał też nie najlepszy. Tak czy inaczej, e, myślę, że już możemy potwierdzić. E, jeżeli internet nas nie rozłączy, tak jak było to w poprzednim odcinku, to wygramy to spotkanie i awansujemy do drugiej rundy. No, zobaczymy tam, e, jaki przeciwnik będzie na nas czekał. Czy tu zdobędziemy jeszcze bramkę? Nie, nie zdobędziemy bramki. Dobra, to widzimy się w drugiej rundzie. Nie będę tutaj przedłużał, tak? Druga runda. Jeszcze pauzę chłop zrobi? Nie, no tutaj nawet nie ma co pauzować. Ja chciałbym zobaczyć tylko jeszcze, jak tak już sobie gadamy, tą pierwszą bramkę, którą, e, którą straciliśmy. Koleś miał pięć strzałów ogólnie. E, czy nasz bramkarz źle ustawił rękę? Czy co tam się wydarzyło, że ta piłka przeszła przez rękę? A, no jakby machnął się obok. Tak jak myślałem, że jakby on do góry obronił, a gdy jakby, zobaczcie, że on był na wysokości piłki, wystarczyło przestawić rękę, jakby zła animacja po prostu się wczytała i tyle. Dobra, to idziemy do meczu numer dwa. No to druga runda w takim razie. Zobaczymy, czy przeciwnik coś lepszego ma. No na razie nie wygląda to zbyt solidnie, ale jest jeden kluczowy element w tym jego składzie na napadzie, który jest bardzo solidny i z moją obroną może zrobić co tylko będzie sobie chciał. Jest to oczywiście Kylian Mbappe. No ale mam nadzieję, że my sobie poradzimy równie dobrze w ataku i Van Persie, który już teraz wychodzi do ataku, wyprowadzi nas na prowadzenie i tak się nie dzieje, bo trafia se chłop w słupek. No nie. Hernandez, piękne podanie, piękne podanie. <gasps> Jak to Remiro wybroni? Przecież on ma osiemdziesiąt dwa overalla. Nie, no widzieliście tą animację? W ogóle pierwszy raz coś takiego widziałem w tej Fifie, no. Aj, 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 aj. Może teraz, teraz już tak, teraz już jeden do zera. Piękne podanie, Jota, u góry mamy dużo miejsca, dużo przestrzeni, Jota, wrzuta, ale to nie tak miało być. No i mamy jeden do jednego, jedna kontra, niewykorzystane sytuacje, lubią się mścić i tak też się stało, niestety. Alvarez, teraz Alvarez. Do tyłu podanie, jeszcze jedno i teraz, teraz jest, teraz jest dwa do jednego. Dobrze, piękne poklepanie. Nie było spalonego? Nie było spalonego? To ja jestem w szoku. Mój oponent pewnie też. Dlatego też prowadzimy. Yy, trzy do jednego i oponent zrage quitował. Dyzma to był.
Wow, nie wiem czemu nie było spalonego. Tak czy inaczej, mamy półfinał. Półfinał. Koszulka Realu. Wiktor FIFA zero zero. Nie mamy szans. Jak ktoś ma w niku FIFA, to wiesz, że masz przerąbane. Jeszcze ma Neymara, Martineza, robi zmiany. No nie, no jesteśmy w D. W wielkiej, głębokiej D. Zobaczymy, czy, czy, czy mam rację.
I ran up a check, I might do it again. Enemies close, had me thinking
Niestety prawdopodobnie będziemy przegrywać to spotkanie, chociaż można też nie trafić na pustą bramkę, tak też się nadzieję. No manualne jednak te główki i, i, i mamy nietrafione.
reason to pretend. If I do it once, I do it again. Add it up, bankroll,
Alvarez jak potańczył, jaka kontrola piłki. Ile on ma tego driblingu? dziewięćdziesiąt jeden, ale co pokręcił to jego, jeden do zera.
bankroll, euro, peso.
Oj, ale teraz to już chyba nie, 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 nie zepsuję?
Me,
Nie zepsuję. Tak myślałem. No za dużo miało sytuacji, żeby nie zepsuć. No moja obrona niestety nie daje rady tym, em, tym szybkim, zwinnym Bestowi, Benzemie, Winiemu. E, nie wiem, kogo on tam jeszcze ma, ale wszyscy szybcy, wszyscy zwinni, ale czy tak zwinni jak Alvarez, który wychodzi teraz sam na sam, nie tak zwinni, dwa do jednego. Piękne podanie górą tam ze środka pola. I mamy prowadzenie. Alvarez strzela bramkę numer dwa.
you only climb me, I put the ladders up. No fault.
Czy stracimy bramkę w czterdziestej piątej minucie? Tak, stracimy bramkę w czterdziestej piątej minucie, bo w czterdziestej piątej minucie czasami dzieje się tak, że po prostu wasi obrońcy nie wiedzą, jak się zachować, tracą piłkę, nie potrafią wybić. No i to działa w jedną i drugą stronę, dlatego mamy remisik dwa do dwóch i z takim wynikiem wchodzimy w drugą połowę. Szkoda, bo mogliśmy podło-, podwiększy-, po-, polepszyć wynik, ale też mogliśmy stracić więcej bramek, więc tak czy inaczej dwa do dwóch to uczciwy wynik.
You matter what. Told her if it's all me, everything is on me. Gon' back it up.
No ale mamy trzy do dwóch. Zamknąłem japę, strzeliłem, e, i Wiktor FIFA musi, musi tutaj popracować nad zmianami, bo my strzelamy, ale Wik-, a nie, Wiktor FIFA chyba nacisnął pauzę po prostu z wściekłości i chciał szybko resume game, a tu kliknął, no po prostu dużo się dzieje u Wiktora. Aha. <laughs> Ta gra jest tak zła. Tak zła. Przesunąłem się bramkarzem w dobrym kierunku. On strzelił w tym kierunku, w którym ja się przesunąłem bramkarzem, ale mój bramkarz rzucił się w przeciwnym kierunku, ale jego zawodnik strzelił obok bramki. Więc jakby kompilacja fifowa po prostu. Jest szansa? Jest szansa na brameczkę na cztery do dwóch. Dobrze poklepane, double tapping tam, żeby do, do Van Persie'ego poszedł, żeby ta piłka poszła bardziej z podbiciem, e, nie została przejęta przez obrońców i w tym momencie prowadzimy już dwoma bramkami, co jest bardzo miłe i po prostu idziemy do finału. Van Persie nas prowadzi do finału.
Akpom ma dużo miejsca, dużo czasu. Akpom strzelił pod takim kątem, wiadomo, że to siądzie. pięć do dwóch i finał zabukowany. No powiedzmy, trzy bramki, dwadzieścia minut to już tak bliżej bookingu tego finału. Bardziej, że przeciwnik chyba odłożył pada. E, a nie, nie odłożył pada, okej. Przeciwnik po prostu ma dość. No i dobra, no jak ma dość, to, to niech ma dość. My sobie zrobimy tak i, i czekamy na finał tego, co się tu wydarzy, a ja idę po ładowarkę do telefonu. A przeciwnik zaczął grać, to zajebiście, no. Właśnie takich ludzi lubię. Takich ludzi lubię, co nie potrafią w inny sposób wygrać, tylko jak odejdziesz od, e, od kompa, bo oni udają, że nie grają już. To są tacy najgorsi w ogóle. Nie potrafią nic w tą grę ci ludzie. Nic, nic nie potrafią w tą grę. Nic. A ja sobie załaduję telefon. siedem, na, tak na dobicie, żeby, żeby mógł sobie odejść od kompa teraz już na pewno. Koniec, siedem do trzech i mamy finał po raz kolejny. Przed nami finał. No myślę, że w poprzednim odcinku też mógłby być finał, gdyby nie ten disconnect, nie wiadomo skąd. Więc Wiktor FIFA się z nami pożegnał, a my przechodzimy do wielkiego finału. Fresh money! Czy money can buy you dobry skład in draft? Uff, Pele dziewięć dziewięć, ała! Fajna karta, szkoda, że nie w moim składzie. No to gramy. Przeciwnik chyba powinien jakieś zmiany wprowadzić, bo on to miał chyba słabego... Aha, no tak, zapomniałem, jak to się gra na tym poziomie najwyższym. To już się gra te klicze. Aj, aj, aj. Jest szansa teraz. Alvarez, podanie, strzał i golasso! jeden do zera, ale trzeba uważać na co? Na kick-offa. Już się ustawiam, już zaraz, już muszę zapamiętać, żeby przez trzydzieści sekund nie zapomnieć, że on poda do tyłu, wybiegnie z L jeden, poda do boku i poda górą. No przecież to oczywiste. Więc uwaga, patrzcie. Do tyłu, do boku i górą. A nie, nie poszedł, nie poszedł za tym. No dobra, ciekawe. Aha. Wini tyłem szybciej niż moi przodem. No i mamy jeden do zera. Fajnie, Wini tyłem, plecami sobie... Aha, no bo to Wini dziewięć pięć. Wini tyłem, plecami. Uciekł sobie normalnie od, <laughs> od Theo Hernandeza. No śmieszna sprawa, ale dobra. Może teraz jeszcze akcja z kick-offa dosyć szybka. Van Persie. Faulowany był przez bramkarza, ale chyba po podaniu to, to, to już nieważne.
I've been scoring, cheap thrills,
Gol! Gol! Gol, gol, gol! Strzał z pierwszej piłki. Ten Jota tak sobie tam strzela. No i pięknie. dziewięćdziesiąt pięć over. Aha, czekajcie, zapomniałem! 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 Dobrze, że to chyba czy znerfili, czy koleś nie umie tego robić, bo Jezus, ten Pele jest strasznie dobry. Ale dobra, mamy to już za sobą. Van Persie po raz kolejny. Lewa noga, ostry kąt i dobitka. Dziękuję bardzo. Dobra, zagraj sobie kick-offa, koleś. Zagraj sobie kick-offa. No dawaj, tu, tak? I dawaj kick-offa. A nie, nie, jednak nie.
Ballin' the butter rim. I used to pull forward, addicted that my stomach all in a twist. I had to dish the cup, yeah. Now I got those water bottles in.
Dziękuję bardzo. cztery do jednego w finale. E, to w ogóle był strzał, ale wyszło z tego podanie. E, czy mamy G G? Czy, czy jeszcze coś będzie próbował oponent? Czy jest G G? G G. Ale piękna sprawa. Zaczął kick-offem. No i, i o to chodzi. Takich ludzi powinno się tak kasować. Mamy zwycięstwo w finale, więc znowu przed nami paczkę za zwycięstwo. E, pięć trzy trzy jeden, siedem trzy, cztery jeden. I to jest ten moment, kiedy wypada nam paczka za sto tysięcy. Mam dwie za dwadzieścia pięć i jedna za siedem i pół. Ale chociaż coś dobrego z paczki. Naprawdę długo w tej serii czekamy na to, żeby wyleciało coś potężnego. Ale, ale na razie no nic. Nic nie leci. siedemdziesiąt trzy plus. Em, słuchajcie, jeżeli pod tym odcinkiem jakimś cudem, jakby dotrwaliście, będzie tysiąc łapek w górę, bo może nie być, bo małe wyświetlenie, to w następnym e, odcinku robimy S B C z piłkarzy, których mamy czy na ławce, czy gdzieś, którzy mają siedemdziesiąt, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery overall. Robimy właśnie jakiś S B C, dzięki temu będzie, em, będzie co przepalać, będą ciekawe karty, będzie po prostu opening w tej serii, więc dajcie znać, dajcie znać, e, czy, czy chcecie to, no bo jak widzicie, mimo że się staramy, mimo że próbujemy e, jakichś shapeshifterów, cokolwiek wrzucić, no to nic nam nie wypada, nic nam nie leci, e, nic nie chce nam polecić. No paczka za dziesięć nie ma, nie ma nawet takiej paczki. Shapeshifter Starter Pack, no nic, nic, jest paczka za pół miliona, ale po prostu jakby w tej serii takiej nie otwieramy, więc na koniec paczka za siedem i pół. E, nie ma oczywiście w niej nic. Ja wam dziękuję za kolejny odcinek tej serii. E, może chcecie zobaczyć, e, jak wyglądają moje statystyki w drafcie, chociaż ostatnio wam je pokazywałem. E, to te statystyki mogą już z tego nie wychodzić. Te statystyki w drafcie wyglądają następująco. pięćset trzydzieści pięć bramek, em, średnia ponad cztery bramki na mecz, sto siedemdziesiąt siedem bramek straconych, średnia jeden trzydzieści siedem na mecz, osiemdziesiąt siedem procent, em, celnych podań, pięćdziesiąt cztery procent, em, posiadania piłki, em, trzysta pięćdziesiąt osiem bramek na plus, sto czternaście wygranych, piętnaście porażek i dwadzieścia dwa razy taki draft wygraliśmy, co jest, myślę, całkiem niezłym wynikiem. To było na tyle w tej serii, znaczy w tej serii jeszcze nie, w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Ciao.